Było lato. Miasto zalewała fala gorąca. Panował straszny upał. Ale jednemu mieszczuchowi wcale nie było za gorąco. George wyjechał na wieś. Tam było o wiele chłodniej.
O! <laughs> To miał być skok na bombę? Ja ci pokażę skok na bombę!
George uwielbiał wieś. Było tam wiele świetnych rzeczy, których nie ma w mieście. Można było usłyszeć głosy żab, poczuć powiew spod skrzydeł kolibra latającego wokół kwiatów. Nocą oglądało się rozgwieżdżone niebo.
Co robisz, George? Patrzysz w gwiazdy? Nikt dokładnie nie wie, ile na niebie jest gwiazd. Nawet naukowcy.
Wtedy George pomyślał, że może ktoś powinien to sprawdzić. Naukowcy na pewno byliby bardzo wdzięczni. George postanowił, że zostanie małpą, która policzyła wszystkie gwiazdy. Najważniejsza zasada. Trzeba zapisywać, ile gwiazd się policzyło. George zaznaczał każdą w swoim notesie. Dwie najważniejsze zasady. Odróżniać gwiazdy od świetlików i zapisywać, ile gwiazd się policzyło. Trzecia zasada. Poprzednie zasady są nieważne, gdy się zaśnie. Bo kiedy wrócimy następnego wieczoru, trudno stwierdzić, które gwiazdy były już liczone. Wczorajsze liczenie się nie liczy. Trzeba zacząć wszystko od nowa. Wyjście jest jedno. Liczyć szybko, żeby zdążyć przed zaśnięciem. O tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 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 Ale George nie był dość szybki.
Ach.
Dzień dobry!
O, cześć, Bill. George do późna liczył gwiazdy.
Szkoda, że nie da ich się policzyć teraz. A one tam są, wiesz? Ale ich nie widzimy, bo słońce bardzo jasno świeci.
George nie był tego taki pewien. Zastanawiał się, co naprawdę dzieje się z gwiazdami w dzień. Może śpią? A może są zdmuchnięte, jak świeczki? A może jest taki jeden lesio, który je gasi? Tak czy inaczej, nie da się liczyć czegoś, czego nie ma. George nie rezygnował. Na pewno istniał sposób pozwalający policzyć gwiazdy, a potem iść spać. George musiał go poznać. Wielka odwrócona czapka. Może być punktem odniesienia. George policzy wszystkie gwiazdy pod nią, potem przeniesie się na drugą stronę. Miał już system.
Pan nie jest doktorem na zdrowie. Jest pan w ogóle lekarzem? Ech, tak długo już tu czekam, że mi wszystko jedno. Tak okropnie mi się kicha. To przechodzi i wraca, i przechodzi.
Sweter zagłuszał wszystkie dźwięki. Była na to tylko jedna rada.
Mam dalej oddychać? Będzie łatwiej, jak zdejmę sweter.
A, wyleczona! Jesteś świetny, małpko. Do, doktorze, małpko.
O, jednak dalej choruję. Mam uczulenie na ten sweter.
Jesteś najlepszym doktorem na świecie. I to nawet nie jak na małpkę.
George wyleczył pierwszą pacjentkę i wtedy...
Doktorze, czy to pan?
Lekarz nigdy nie zostawia pacjenta w potrzebie.
Hej, jesteś małpą! Przyszedłem, bo mam chorą rękę, a nie gardło. Zaczekam na doktora na zdrowie. Ty jesteś małpą. Też słyszałeś ten dziwny dźwięk? Co to jest?
Czkawka mnie trzyma od dwóch tygodni. To musi minąć. To nie chce mi pan pomóc? Pan jest małpka, a nie lekarz.
To on! To ten małpiszon, który mi kazał robić a.
To genialny doktor Małpka. Odkrył, że jestem uczulona.
George, czy masz pozwolenie, by być lekarzem?
A co się tutaj dzieje?
George, ale co ty masz na sobie? Mam nadzieję, że nie przeprowadziłeś żadnej operacji.
A to co?
To pan nie wie? A, a ja myślałem, że to jakieś urządzenie medyczne.
Doktor na zdrowie?
O, o, <laughs> o, dzień dobry. Ja wszedłem tu w czasie przerwy tylko na jedną grę <laughs> i straciłem poczucie czasu.
Nie ma niczego wspanialszego od zaspokojonej ciekawości małpki.
Ojej, <laughs> czkawka mi minęła.
George'owi tak spodobał się stetoskop i fartuch lekarski, że doktor Baker mu je podarował. I choć Serdel cieszył się, że w holu panuje spokój, zaczął się martwić, że kiedyś George może naprawdę zostać jego lekarzem. Nie było idealne. Na razie. Teraz drzewo miało wszystko, co trzeba, nawet łącznie z gołębiem, który znalazł dom.
O, coś takiego, to niesłychane.
O rety, a co tutaj się stało?
Zostawiłem serdelka na straży, a kiedy wróciłem, wszędzie było brudno. Żałuję, że nie mówię po jamniczemu.
Albo po gołębiemu. Na nasz balkon ciągle przylatuje gołąb.
Mały, szarawy z żółtą obrączką?
Tak. Widział go pan?
<laughs> To jest kompas. Myślałem, że już nie wróci.
A ja uznałem, że będzie mu wygodniej, jeśli na balkonie stanie małe drzewo. O nie. O, co tu się stało?
Gdybyśmy mówili po jamniczemu, zagadka byłaby rozwiązana.
George, gdzie jesteś? Czy to jest drzewo?
George aż pękał z dumy. Teraz gołąb miał własny dom i mógł z nimi zostać na zawsze.
Kompas! Jak dobrze cię widzieć! Tak! Kompas niemal zawsze trafia do domu, ale nie chcę przyznać, że czasami pobłądzi.
George, portier i gołąb się znają. On go zabierze do domu. Ale do prawdziwego.
Patrzcie tylko, wasz kolega!
Widzisz? Nareszcie jest u siebie. Kupiłem je dla gołębia, żebyś mógł go rysować. Naprawdę bardzo ładne, ale gołębie wolą siadywać na prawdziwych. Kompas! Zobacz, to prawdziwe drzewo. Specjalnie dla ciebie.
Gołąb wciąż nie wiedział, jakim zwierzakiem jest George, ale doceniał, że umie robić drzewa. Serdel nieraz aportował tenisowe piłeczki, ale żadna nigdy nie smakowała atramentem. To były cenne piłki, których portier miał strzec jak oka w głowie.
Serdel nie umiał przekonać George'a, by nie otwierał cudzych paczek. Ale potrafił grać w obronie. George nie miał pojęcia, kto mu to wszystko przysłał.
E, jedną chwileczkę. Mam pod drzwiami małpę i jamnika. Ci kurierzy nie wiedzą, co robią. Jeśli moje przesyłki nie będą dobrze zapakowane, to zrobię straszną awanturę.
Wszystko stało się jasne. Przesyłki miały swojego adresata i kurier dał je George'owi przez pomyłkę.
Zejdę na dół i sprawdzę resztę, gdy tylko skończę rozmowę.
Trzeba posprzątać, nim kolekcjoner zejdzie do holu. Wystarczy włożyć piłki do właściwych pudełek. Żadna filozofia. Czasem niektóre rzeczy nie mieszczą się tam, gdzie powinny być. Lub mieszczą się i jeszcze zostaje zapas. A jednak każda ma swoje miejsce. Kiedy już się to wie, sprawa jest prosta. Nawet dla małej małpki. Serdel pokazał, jak położyć paczkę poziomo.
Udało się. Wszystkie paczki były zamknięte. Prawie.
Widzę, że wszystkie są na miejscu. O! Nawet bezcenna kula do kręgli Andy'ego Super Bowlinga.
Wróciłem. I jak pańskie przesyłki?
Są tu wszystkie. Pański pies i małpa się nimi zajęli.
To świetnie. Dziękuję, Serdelku. Dziękuję, George. Cieszy mnie, że Serdel pomógł ci dopilnować porządku w holu. George, jeżeli chcesz, to zejdź tu do nas jutro rano. Mianuję cię moim zastępcą. Jutro mnie nie będzie, a rano mają nam przywieźć wodę.